Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace, sharing the good news through broadcast television and Charis Bible Colleges worldwide.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce, dzieląc się dobrą nowiną poprzez telewizję i szkoły biblijne Charis na całym świecie.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj we wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on how you can find out the keys to staying full of God.
Dzisiaj kontynuuję nauczanie o tym, jak możesz odkryć klucze do trwania w pełni Boga.
You know, this is a powerful teaching about how that we can do things that will keep the, the presence, the blessing, the joy, the peace of God at a high level in our life.
To potężne nauczanie o tym, jak możemy robić rzeczy, które utrzymują obecność, błogosławieństwo, radość i pokój Boży na wysokim poziomie w naszym życiu.
Most people think it's just totally up to God, that you have to pray and then God just sometimes touches you and doesn't.
Większość ludzi myśli, że to zależy tylko od Boga, że musisz się modlić, a Bóg czasem cię dotknie, a czasem nie.
But it's always God's will for you to be full of God.
Ale, ta, ale to zawsze jest Bożą wolą, abyś był pełen Boga.
It's up to you. You know, I had this miraculous encounter with the Lord in nineteen sixty-eight.
To zależy od ciebie. Wiesz, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku przeżyłem cudowne spotkanie z Panem.
Many of you have heard me talk about that, and I mean, I was just caught up into the presence of God, and it was a wonderful experience.
Wielu z was słyszało, jak o tym mówiłem.
But after four and a half months, the emotion of that wore off.
Zostałem pochwycony w Bożą obecność i było to niesamowite doświadczenie, ale po czterech i pół miesiącach emocje opadły, a potem zostałem powołany do wojska i wysłany do Wietnamu, gdzie spędziłem trzynaście miesięcy, prosząc Boga, aby mnie zabił.
And then I got drafted and sent to Vietnam, and in Vietnam, I spent thirteen months asking God to kill me. Not because of depression, discouragement, or anything like that, but I had tasted this life, what it was like to be aware of God and of His presence with me.
Nie z powodu depresji, zniechęcenia czy czegoś podobnego, ale zasmakowałem tego życia, tego jak to być świadomym Boga i Jego obecności przy mnie.
And it was so awesome.
I to było tak niesamowite, że czułem, że nie mogę bez tego żyć i nie doświadczę tego jeszcze kiedykolwiek w tym życiu.
I just didn't feel like I could live without it, and I didn't feel like I could ever experience that again in this life. And so, man, I was just ready to die and go to be with the Lord.
W związku z tym byłem gotowy umrzeć i być z Panem.
I wanted to be in His presence like I had experienced before.
Chciałem być w Jego obecności, tak jak doświadczyłem tego wcześniej. I o mało co nie zginąłem dwa razy w ciągu jednego dnia w Wietnamie i odkryłem, że wcale nie jestem tak podekscytowany śmiercią, jak mi się to wydawało.
And I nearly got killed twice in one day in Vietnam, and I found out I really wasn't as excited about dying as I <laughs> thought I was. And I just had to stick my nose in the Bible, and I began to find out.
Musiałem po prostu włożyć nos w Biblię i zacząłem się dowiadywać.
And one of the things that the Lord spoke to me, He says that that emotional feeling that I had was just like scratching the surface on what God is really like, and that I could, by faith, live at that place.
Jedną z rzeczy, o których Pan mi powiedział, było to, że to emocjonalne uczucie, które miałem, to było jak zarysowanie powierzchni tego, jaki naprawdę jest Bóg i że przez wiarę mogę żyć w tym miejscu, że nie zawsze muszę odczuwać emocje z tym związane.
I wouldn't always feel the emotion of it. You know, your emotions go up and down, but the, but the Lord is consistent.
Twoje emocje raz są u góry, raz na dole, ale Pan jest stały.
He's the same yesterday, today, and forever.
On jest wczoraj i dziś ten sam i na wieki i ja zawsze jestem w Jego obecności.
And I am always in His presence. God always loves me.
Bóg zawsze mnie kocha.
And I've just learned how to magnify that and to glorify Him and to live in that.
I nauczyłem się, jak to jest wywyższać, jak Go chwalić i żyć w tym.
And I'm trying to get this across, but you can do that.
I staram się przekazać, że możesz to zrobić.
You can live at a level to where you aren't just up and down on mountaintops and then valleys, but you can live a consistent life.
Możesz żyć na takim poziomie, gdzie nie będziesz wznosił się na szczyty i opadał w doliny, ale możesz żyć stałym życiem.
You know, John the Baptist prophesied that every mountain would be brought low and all of the valleys would be brought up.
Jan Chrzciciel prorokował, że każda góra zostanie obniżona, a wszystkie doliny będą wypełnione.
If you bring the mountains down and the valleys up, that means that it's smooth sailing.
Jeśli obniżymy góry i wypełnimy doliny, to znaczy, że wszystko pójdzie gładko.
The Christian life shouldn't be like this, where you have mountaintops and valleys, peaks, and all these things.
Życie chrześcijańskie nie powinno być takie, że są góry i doliny, szczyty i inne takie rzeczy.
It should be a consistent walk with the Lord.
Powinno być stałym kroczeniem z Panem.
Now, things will come and go.
Różne rzeczy będą przychodzić i odchodzić.
There will be times that you have less problems, times that you have more problems, but that shouldn't affect your joy.
Będą okresy, w których będziesz mieć mniej problemów, będą okresy, w których będziesz mieć więcej problemów, ale to nie powinno wpływać na twoją radość.
Your joy isn't supposed to be based on these external things.
Twoja radość nie powinna być oparta na tych zewnętrznych rzeczach.
So we've been talking about this, and all last week I used Romans chapter one, verse twenty-one, and there it talks about things that people do that move them away from God and diminish God's impact and influence on their life.
Mówiliśmy o tym i w zeszłym tygodniu korzystałem z listu do Rzymian jeden dwadzieścia jeden. Jest tam mowa o rzeczach, które ludzie robią, a które oddalają ich od Boga i zmniejszają Jego wpływ na ich życie.
And so they are listed in a negative way, but I've turned around and started using them in a positive way.
Zostały one wymienione w negatywny sposób, ale ja to odwróciłem i zacząłem tego używać w pozytywny sposób.
So the very first thing it says that people do is Romans one twenty-one, they don't glorify God as God.
Pierwszą rzeczą, którą ludzie robią, jest, że list do Rzymian jeden dwadzieścia jeden nie chwalą Boga jako Boga, co oznacza, że nie wywyższają Boga, nie skupiają się na Nim, nie cenią i nie doceniają Go tak, jak powinni.
And that's talking about they don't magnify God. They aren't focused on God. They aren't valuing and prizing God the way that they should. And if you don't put the proper value on God and what He's done in your life, then Satan is gonna steal it.
A jeśli nie nadasz odpowiedniej wartości Bogu i temu, co uczynił w twoim życiu, szatan to ukradnie.
You know, just imagine this, that let's say that you had something like a million dollars in a, in a briefcase or something.
Wyobraź sobie, że masz milion dolarów w walizce.
Did you know if you had a million dollars, you wouldn't leave that in your car, in your car unlocked?
Czy wiesz, że gdybyś miał milion dolarów, to nie zostawiłbyś ich w samochodzie, w niezamkniętym samochodzie?
I mean, if you had something of really value, you would, you would put it in a bank, or if you were carrying it yourself, you would have some bodyguards or you would have something.
Gdybyś miał coś naprawdę wartościowego, umieściłbyś to w banku, a jeśli nosiłbyś to przy sobie, miałbyś ochroniarza lub coś innego, ale na pewno nie wziąłbyś miliona dolarów i nie zostawiłbyś ich na przednim siedzeniu samochodu, niestrzeżonych i w otwartym samochodzie.
But you just, you certainly wouldn't take a million dollars and leave it on the front seat of your car and not guard the thing and not lock your car. If you had something, you know, if you had a penny in your car, you might leave it unprotected because you don't value it the same.
Gdybyś miał w samochodzie grosik, mógłbyś zostawić go bez ochrony, ponieważ nie cenisz go tak samo,
But when you really value something, you protect it.
ale kiedy naprawdę coś cenisz, chronisz to, dbasz o to.
You take care of it. And if we really place the proper value on the things of God, if we really understood what God has done in our life, I can guarantee you, you would place a value on that, you would protect it, and things would be different.
I gdybyśmy naprawdę nadali właściwą wartość rzeczom Bożym, gdybyśmy naprawdę rozumieli, co Bóg uczynił w naszym życiu, mogę cię zapewnić, że nadałbyś temu wartość, chroniłbyś to i wszystko byłoby inaczej.
One of the ways that Satan steals from us the things of God is because we don't place the proper value on it, and so we don't protect it.
Jednym ze sposobów, w jaki szatan kradnie nam rzeczy Boże, jest to, że nie przypisujemy im odpowiedniej wartości i nie chronimy ich.
We don't realize that Satan is out to steal from us the good things that God has been doing.
Nie zdajemy sobie sprawy z tego, że szatan chce nam ukraść dobre rzeczy, które Bóg czyni, więc po prostu nie chwalimy Boga i nie przypisujemy Mu właściwej wartości.
And so we just don't glorify God and place the proper value on it. If you really value what God has spoken to you, that is, that is ninety percent of the battle right there.
Jeśli naprawdę cenisz to, co Bóg ci powiedział, to stanowi dziewięćdziesiąt procent walki.
You know, I've mentioned that on March the twenty-third, nineteen sixty-eight, God appeared to me.
Wspomniałem, że dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku ukazał mi się Bóg i przemówił do mnie.
God spoke to me. Did you know that there were other people in that room at that exact same time?
Czy wiesz, że dokładnie w tym samym czasie w tamtym pomieszczeniu byli inni ludzie i niektórzy z nich zostali dotknięci na krótką chwilę i to rozpaliło w nich ogień, ale przez czterdzieści siedem lat każda z tych osób.
And some of them got touched in the short term, and it just lit a fire under them. But over the forty-seven years, every single one of those people, it, it that instance doesn't mean to them what it means to me today.
Tamto wydarzenie nie znaczy dla nich tego, co znaczy dla mnie dzisiaj.
Matter of fact, one of the guys who was there, I met him like thirty years later, and We hadn't seen each other for decades.
Spotkałem nawet jednego z tych chłopaków trzydzieści lat później. Nie widzieliśmy się od kilkudziesięciu lat.
And I saw him, and we sat down and got to visiting and talking about what happened that night, and he had totally spaced it.
Spotkałem go, usiedliśmy i zaczęliśmy rozmawiać o tym, co wydarzyło się tamtej nocy, a on zupełnie o tym nie pamiętał.
It wasn't important to him. He didn't value it the way I did.
To nie było dla niego ważne, nie cenił tego tak jak ja i z tego powodu przeszedł przez wiele traumatycznych wydarzeń, które nie były Bożą wolą, a to, co Bóg uczynił w jego życiu tamtej nocy, nie miało już mocy, ponieważ nie cenił, nie był wdzięczny, nie przypominał sobie tego.
And because of it, he's gone through a lot of traumatic things that weren't God's will. And what God did in his life that night didn't continue to have the power in his life because he didn't value it. And he didn't go back and be thankful and rehearse it. See, on our program yesterday, this is what I was doing.
W naszym wczorajszym programie właśnie to robiłem.
Romans one twenty-one says you have to glorify God, you have to be thankful, you have to use your imagination in a positive way, and then you have to have your heart sensitive to God.
List do Rzymian jeden dwadzieścia jeden mówi, że musisz chwalić Boga, musisz być wdzięcznym, musisz używać wyobraźni w pozytywny sposób, a potem musisz mieć serce wrażliwe na Boga.
The very first step is you have to glorify God, value Him, put this worth on it.
Pierwszym krokiem jest chwalenie Boga, cenienie Go, nadanie Mu wartości.
And you do that, as I was quoting out of Psalms chapter sixty-nine and verse thirty on yesterday's program, you magnify God with thanksgiving.
A robisz to, jak cytowałem Psalm sześćdziesiąty dziewiąty, werset trzydziesty we wczorajszym programie, wywyższasz Boga dziękczynieniem.
When you are thanking God, you are magnifying Him, you are glorifying Him.
Kiedy dziękujesz Bogu, wywyższasz Go, oddajesz Mu chwałę.
They, they are one and the same.
To jedno i to samo.
Just for the purpose of discussion, can we separate this into different things?
Dla celów dyskusji możemy podzielić to na różne rzeczy, ale technicznie rzecz biorąc, nie możesz naprawdę chwalić Boga i właściwie Go cenić, jeśli nie jesteś wdzięczny i nie pamiętasz o rzeczach, które On uczynił w twoim życiu.
But technically speaking, you cannot really glorify God and value Him properly unless you are thankful and remember the things that He's done in your life. And again, I don't claim that I have this all figured out.
Powtarzam, nie twierdzę, że to wszystko rozgryzłem, nadal się uczę, jeszcze nie dotarłem, ale wyruszyłem w drogę i mogę ci powiedzieć, że jedną z mocnych stron w moim życiu, którą Bóg uczynił, jest to, że spędzam ogromną ilość czasu na byciu wdzięcznym, na przypominaniu sobie, na wracaniu pamięcią i myśleniem o rzeczach, które Bóg uczynił w moim życiu.
I'm still green and growing. I hadn't arrived, but I've left. And I can tell you, this is one of the strengths in my life that God has done, is that I spend a huge amount of time just being thankful, rehearsing, going back and remembering and thinking about the things that God has done in my life. And because of it, it gives me a totally brand new perspective.
Dzięki temu zyskuję zupełnie nową perspektywę. Tyle razy widziałem, jak Bóg przychodził i nieustannie sobie o tym przypominam.
I've seen God come through so many times, and, and I rehearse those things, and I constantly remind myself of it, that when a new challenge comes along, it's not like that this is a brand new thing.
Więc kiedy pojawia się nowe wyzwanie, to nie jest tak, że jest to coś zupełnie nowego, że nigdy wcześniej nie ufałem Bogu.
I've never trusted God before. No, I've been trusting God for forty-seven years.
Nie, ja ufam Bogu od czterdziestu siedmiu lat i każdy krok, każde zwycięstwo, które odniosłem po drodze, pomaga mi stawić czoła nowym wyzwaniom.
And every single step, every victory that I've won along the way helps me to be able to face the new challenges. You know, we recently, on January the sixth of twenty fourteen, we moved into this new building that we built in Woodland Park.
Niedawno, szóstego stycznia dwa tysiące czternastego roku, wprowadziliśmy się do nowego budynku, który wybudowaliśmy w Woodland Park.
And it was a seventy-two thousand square foot building, cost me thirty-two million dollars, and I paid that debt-free.
Jest to budynek o powierzchni ponad sześć tysięcy metrów kwadratowych, który kosztował mnie trzydzieści dwa miliony dolarów i zapłaciłem za niego bez kredytów.
We didn't take out a loan.
Nie wzięliśmy pożyczki, zrobiliśmy to bez kredytów, ponad nasze normalne wydatki.
We did it debt-free above our normal expenses.
I wiesz, mógłbym opowiedzieć ci wiele historii o tym, jak to wszystko się stało.
And did you know, I could give you many stories about how all that came to pass. That was absolutely miraculous.
To było absolutnie cudowne i podczas poświęcenia tego budynku, kiedy ludzie rzeczywiście zobaczyli, że wiara stała się widzeniem i mogli to zobaczyć, dotknąć, poczuć, czy wiesz, że ludzie po prostu chwalili Boga?
And at the dedication of this building, when people were actually seeing that the faith became sight, and they could see it, they could touch it, they could feel it. Did you know people were just praising God? And I immediately began to speak about the second building that God had put on my heart.
A ja natychmiast zacząłem mówić o drugim budynku, który Bóg położył na moim sercu.
This second building is gonna be much larger, over two times as big.
Drugi budynek będzie o wiele większy, ponad dwa razy większy.
And, Um, so I started talking about that, and immediately, because it had been a strain, and I mean, it was a faith venture to bring in thirty-two extra million dollars above our normal operating expense.
Zacząłem o nim mówić i natychmiast, ponieważ było to dla nas dużym obciążeniem, było to przedsięwzięcie wiary zdobyć dodatkowe trzydzieści dwa miliony dolarów ponad nasze normalne koszty operacyjne, a ponieważ było to trochę obciążające, niektórzy z moich pracowników, kiedy zacząłem mówić o drugim budynku, od razu zaczęli mówić: nie możemy tego zrobić, jesteśmy wyczyszczeni, wykorzystaliśmy zasoby.
And because it had been a little bit of a strain, some of my staff, when I started talking about the second building, immediately started saying, we, we just can't do this. We're tapped out. We're maxed out. And they began to look at the challenge that was ahead of us, and they just totally lost their faith.
Zaczęli patrzeć na wyzwanie, które było przed nami i całkowicie stracili wiarę.
But you know, the way I looked at it was, I looked at where we had come from.
Ale ja spojrzałem na to w ten sposób, że zobaczyłem, skąd przyszliśmy.
When I first bought that property in two thousand nine, we had nothing.
Kiedy w dwa tysiące dziewiątym roku kupiłem tę nieruchomość, nie mieliśmy nic.
We had no money to start all of this building.
Nie mieliśmy żadnych pieniędzy na rozpoczęcie budowy i dopiero w dwa tysiące dwunastym roku udało nam się uzyskać wszystkie pozwolenia, wszystko przygotować i rozpocząć budowę.
And it took us until two thousand twelve before we could get all of the permits and do everything, and before we started construction. And when we started that construction, I mean, it was a faith venture.
A kiedy ją rozpoczęliśmy, było to przedsięwzięcie wiary.
I didn't have all of this money in the bank that could pay out thirty-two million dollars.
Nie miałem w banku pieniędzy, z których mógłbym wypłacić trzydzieści dwa miliony dolarów.
It came in just moment by moment.
One przychodziły z chwili na chwilę i wiesz, że nigdy nie zwolniliśmy tempa budowy?
And did you know that we never slowed down construction? We did everything. We just kept going full steam ahead.
Zrobiliśmy wszystko, szliśmy pełną parą naprzód i sposób, w jaki na to patrzyłem, był taki: spójrzcie, co Bóg uczynił.
And the way I looked at it was, look at what God had done. And because I rehearsed those victories and constantly thought about how God had already provided, then when I look forward, I see this as no big deal.
A ponieważ przypominałem sobie te zwycięstwa i nieustannie myślałem o tym, że Bóg już to zapewnił, to patrząc w przyszłość, widziałem, że to nic wielkiego.
The second building, even though it's over two times as big, we've done so much of the foundation work and, you know, all of the uh, infrastructure and so many other things that it's only like a, it was only a thirty-four million dollar building, I believe, something like that.
Drugi budynek, mimo że jest ponad dwa razy większy, wykonaliśmy tyle pracy nad fundamentami, całą infrastrukturą i tak wieloma innymi rzeczami, że ten budynek wyniósł nas tylko trzydzieści cztery miliony dolarów.
I'd already believed for thirty-two million dollars, and this one was twice as big.
Wierzyłem już o trzydzieści dwa miliony dolarów, a ten jest dwa razy większy, ale patrzę na to tak, że dla Jezusa to bułka z masłem.
I looked at it, it's a piece of cake for Jesus. It's no big deal. And see, because I am thankful and go back and remember my previous victories, it gives me courage and strength to believe for the future things.
To nic wielkiego, widzisz, ponieważ jestem wdzięczny i wracam pamięcią do poprzednich zwycięstw, to dodaje mi odwagi i siły, aby wierzyć o przyszłe rzeczy. Ale cały czas rozmawiam i modlę się z ludźmi, którzy czasami zachowują się jak gęsi.
But I talk to people all the time and pray with people that sometimes it's just they're like a goose. They wake up in a new world every morning.
Każdego ranka budzą się w nowym świecie.
It's like they don't remember any of these things.
Jest tak, jakby nie pamiętali żadnych z tych rzeczy, nie mają historii.
They don't have a history. It's like today, oh no, something happened, and it's like they've never believed God.
Jeśli dzisiaj coś się wydarzy, zachowują się, jakby nigdy nie wierzyli Bogu, jakby nigdy nie widzieli, jak przychodzi.
They've never seen God come through. I tell you, that is a terrible way to live, and it happens because they don't rehearse their histories.
To straszny sposób życia. A dzieje się tak dlatego, że nie przypominają sobie swoich zwycięstw, nie są wdzięczni, pamięć im szwankuje i wchodzą w takie sytuacje, mówiąc: nigdy wcześniej nie wierzyłem Bogu.
They aren't thankful. Their memory slips, and they come into these situations, and it's like, I've never believed God before. They've lost all their momentum.
Stracili cały swój impet, a tak nie powinno się żyć.
But that's not the way to live. I actually prayed for a person one time who I knew personally, and I knew their testimony.
Pewnego razu modliłem się o osobę, którą znałem osobiście i znałem jej świadectwo.
I'd seen them Since they'd been born again.
Widziałem ją od czasu, gdy narodziła się na nowo i stanęła w obliczu jakiejś przeszkody finansowej.
And they were facing some kind of a financial hurdle. I forgot now exactly what it was, but it was relatively small.
Nie pamiętam teraz dokładnie, co to było, ale była to stosunkowo niewielka kwota.
It was like a hundred dollars, two hundred dollars or something that they had to have, or there was gonna be complete disaster.
Chodziło o sto lub dwieście dolarów, których potrzebowała, bo inaczej czekała na nią kompletna katastrofa.
And they were just so beat down and discouraged. And when they came up to me and wanted prayer, you know what I did?
Była tak przybita i zniechęcona i kiedy podeszła do mnie i poprosiła o modlitwę, wiesz co zrobiłem?
I just felt inspired by the Lord to remind them, look where you were when God found you.
Poczułem się zainspirowany przez Pana, aby jej przypomnieć.
I mean, they were a doper.
Spójrz, gdzie byłaś, kiedy Bóg cię odnalazł.
Their life was totally messed up.
Ten człowiek był narkomanem, jego życie było w rozsypce, jego małżeństwo było w rozsypce.
Their marriage was messed up. They had believed God for healing. They had been healed of incurable things.
Wierzył Bogu o uzdrowienie, został uzdrowiony z nieuleczalnych chorób.
They had seen God supply finances for them before. And what I did was, just because I knew them, I started going back and rehearsing some of the goodness and the faithfulness that God had already shown to them.
Widział, że Bóg już wcześniej zapewnił mu środki finansowe. I to, co zrobiłem, to ponieważ go znałem, zacząłem się cofać i przypominać sobie o dobroci i wierności, jaką Bóg mu okazał.
And I, I went back and just brought them through years of God's faithfulness.
Cofnąłem się i przeprowadziłem go przez lata Bożej wierności, a kiedy doszliśmy do obecnej sytuacji, jego wiara została wzmocniona, ponieważ teraz pamiętał: Boże, byłeś wierny wcześniej, jak mógłbyś nie być wierny w tej sytuacji?
And then when we come up to the present deal, did you know that their faith was built up because now they were remembering, God, you've been faithful to me before. How could you not, uh, be faithful to me in this situation? It changes your perspective on everything.
To zmienia twoją perspektywę na wszystko.
But I'm telling you, there's some people that because you magnify your problem, you are focused on your problem.
Ale istnieją ludzie, którzy, ponieważ wywyższacie swój problem, jesteście na nim skupieni, nie pozwalacie mu zniknąć ze świadomości.
You don't let it get out of your consciousness. You dream about it. When you're at work, you're constantly thinking about this financial debt or your marital problem or your health problem, and you are just focused on it and you're magnifying the problem.
Śnijcie o nim. Kiedy jesteś w pracy, ciągle myślisz o długach, o problemach małżeńskich czy zdrowotnych i skupiasz się na tym i wywyższasz problem.
You forget the faithfulness of God in the past.
Zapominasz o Bożej wierności w przeszłości. A to jest poważny, poważny problem.
And that is a major, major problem. You know, if you do this properly, and if God touches your life, and then if you glorify Him and say, thank you, Father, I value this, I prize what you've done in my life, and you go back and constantly rehearse it and thank Him for what He's done, what that does, that gives you momentum.
Jeśli robisz to właściwie, jeśli Bóg dotyka twojego życia, a potem chwalisz Go i mówisz: dziękuję Ci, Ojcze, doceniam to, cenię to, co zrobiłeś w moim życiu. Kiedy wracasz do tego i ciągle to sobie przypominasz i dziękujesz Mu za to, co zrobił, to daje ci rozpęd, to daje ci siłę i kiedy napotykasz nowy problem, nie budzisz się codziennie rano w nowym świecie.
It gives you, uh, strength that when you come up against a new problem, it's not like you are just waking up in a new world every morning. You've already got this history behind you of all of the faithfulness of God, and it gives you a level of confidence and an assurance that enables you to just bulldoze, I mean, go right through all of these problems, knowing that God's been faithful in the past, He'll come through in the future.
Masz już za sobą historię wierności Boga i to daje ci pewność i przekonanie, które pozwala ci przebijać się przez te wszystkie problemy, wiedząc, że Bóg był wierny w przeszłości i będzie wierny w przyszłości.
See, there were some people that when we got to looking at this second building and how much money it was gonna cost, they just looked at that like we had never accomplished anything.
Niektórzy ludzie, którzy zaczęli patrzeć na ten drugi budynek i na to, ile będzie kosztował, patrzyli na to tak, jakbyśmy nigdy niczego nie osiągnęli.
But see, because I go back and rehearse my values and I place value on it and I thank God for what He's done and I rehearse it and remember it and thank Him for it, it gives me a different perspective.
Ale ponieważ wracam do tego i przypominam sobie moje wartości, nadaję temu wartość i dziękuję Bogu za to, co zrobił i przypominam to sobie, pamiętam o tym i dziękuję Mu za to, to daje mi inną perspektywę.
And I, I look at it as there is no way that God could have been so faithful to me over the last forty-seven years and done all of the things that He's done that I constantly try and remember and remind myself and, and am thankful for.
Patrzę na to w ten sposób, że nie ma takiej możliwości, aby Bóg był mi tak wierny przez ostatnie czterdzieści siedem lat i zrobił te wszystkie rzeczy, o których ciągle staram się pamiętać i przypominać sobie i być za nie wdzięczny.
It, when I think of all of this, I look forward at the challenges that I have in front of me and think, no problem.
Kiedy myślę o tym wszystkim, patrzę na wyzwania, które mam przed sobą i myślę, nie ma problemu, Boże, wiem, że się pojawisz.
God, I know you're gonna come through.
Here's another way of saying this.
Powiem inaczej.
Let me quote this verse to you out of Colossians
Pozwól, że zacytuję werset z listu do Kolosan dwa sześć, który mówi:
chapter two. And in verse six, it says, as ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in him.
Jak więc przyjęliście Pana Jezusa Chrystusa, tak w Nim postępujcie.
And verse seven says, rooted and built up in him and established in the faith as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving.
Werset siódmy. Zakorzenieni i zbudowani na Nim i utwierdzeni w wierze, jak was nauczono, obfitując w niej z dziękczynieniem.
Notice the last phrase. It says, abounding therein with thanksgiving.
Zwróć uwagę na ostatnie słowa, obfitując w niej z dziękczynieniem.
Abounding therein what?
Obfitując w czym? W czym obfitujesz?
What are you abounding in? If you look at this, he's talking about being established in the faith and abounding therein as you have been taught, with thanksgiving.
Jeśli spojrzysz na to, jest tu mowa o byciu ugruntowanym w wierze i obfitowaniu w niej, tak jak cię nauczono z dziękczynieniem.
And so the point is, it's your faith that you abound in when you are thanking God.
A więc chodzi o to, że obfitujesz w wiarę, kiedy dziękujesz Bogu.
When you are thanking God, that is your highest form of faith.
Kiedy dziękujesz Bogu, jest to twoja najwyższa forma wiary.
See, like just imagine that, say you were believing for a million dollars or something.
Wyobraź sobie, że wierzysz o milion dolarów lub coś podobnego.
You know, that you could, you could see yourself praying for that.
Może widzisz siebie modlącego się o to i być może czeka cię ciężka praca, może będziesz zmagać się z wątpliwościami, będziesz walczył i tym podobne rzeczy i może nie będzie zbyt wiele radości czy dziękczynienia, ale gdyby to się zamanifestowało, gdyby ktoś włożył ci te pieniądze do ręki, gdybyś miał swój milion dolarów, gwarantuję ci, że pojawiłaby się jakaś forma dziękczynienia.
Maybe there would be travail. Maybe you would be dealing with doubt. You'd be struggling and all of these kind of things. And there may not be much joy or thanksgiving. But if the thing manifested, if somebody put that money in your hand, if you had your million dollars, I guarantee you there would be some form of thanksgiving. Your faith cannot be complete without thanksgiving.
Twoja wiara nie może być kompletna bez dziękczynienia.
Now, people can express things differently. When I get really, really, really blessed, I mean when I am overwhelmed with joy and thanksgiving, I get pretty quiet.
Oczywiście ludzie mogą różnie to wyrażać. Kiedy jestem naprawdę, naprawdę błogosławiony, kiedy ogarnia mnie radość i dziękczynienie, staję się całkiem cichy.
It's just like I'm speechless.
Po prostu brak mi słów.
I'm not one that screams and shouts and runs and stuff.
Nie jestem osobą, która krzyczy, wrzeszczy, biega i tak dalej.
Different people react differently. You might be a screamer and shouter.
Różni ludzie różnie reagują.
You might cry.
Możesz krzyczeć, płakać, możesz robić coś innego albo być naprawdę cicho, ale jakkolwiek byś tego nie wyraził, nie mógłbyś zobaczyć manifestacji swojej modlitwy o milion dolarów bez jakiejś formy dziękczynienia i uwielbienia.
You might do something else, or you might be real quiet. But however you express it, you couldn't see the manifestation of your prayer for a million dollars without there being some form of thanksgiving and praise. So therefore you could say this, that whenever your faith reaches its completion, it has to have thanksgiving there.
Można więc powiedzieć, że za każdym razem, kiedy twoja wiara osiąga swoje wypełnienie, musi być w niej dziękczynienie.
So turn around and look at it this way.
A teraz odwróć to i popatrz na to z tej strony.
If you aren't thanking God, then your faith isn't complete.
Jeśli nie dziękujesz Bogu, to znaczy, że twoja wiara nie jest pełna.
You aren't abounding in faith.
Nie obfitujesz w wierze, nie jesteś mocny w wierze.
You aren't strong in faith. Matter of fact, here's another verse that goes right along with this in Romans chapter four.
Jest jeszcze jeden werset, który jest z tym zgodny. W liście do Rzymian, rozdział czwarty, jest mowa o Abrahamie.
This is talking about Abraham. And in Romans chapter four,
List do Rzymian cztery dziewiętnaście.
it says in verse nineteen, and being not weak in faith, he considered not his own body now dead when he was about a hundred years old, neither yet the deadness of Sarah's womb.
A nie będąc słabym w wierze, nie zważał na swoje już obumarłe ciało, bo miał około stu lat, ani na obumarłe łono Sary.
He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God.
I nie zachwiał się z powodu niewiary w obietnicę Boga, ale umocnił się wiarą i oddał chwałę Bogu.
Remember this, All fits together. The things I was talking about, Romans one twenty-one, that the problem is people don't glorify God.
Pamiętaj, że to wszystko to do siebie pasuje, do tego, o czym mówiłem z listu do Rzymian jeden dwadzieścia jeden, że problem polega na tym, że ludzie nie chwalą Boga.
How do you glorify God? Psalms chapter sixty-nine, verse thirty says, I will magnify him with thanksgiving.
Jak chwalisz Boga? Psalm sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści. Będę go wywyższał dziękczynieniem.
Psalms chapter fifty, verse twenty-three, whosoever offereth praise glorifieth me.
Psalm pięćdziesiąty, werset dwudziesty trzeci. Kto mi ofiaruje chwałę, ten oddaje mi cześć.
All of these things fit together. It says that Abraham staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God, magnifying God, being thankful unto God.
Wszystkie te rzeczy do siebie pasują. Czytamy, że Abraham nie zachwiał się z powodu niewiary w obietnicę Boga, ale umocnił się wiarą i oddał chwałę Bogu. Wywyższył Boga, będąc mu wdzięcznym.
This is how Abraham was able to be strong in faith.
W ten sposób Abraham mógł być mocny w wierze. Jeśli stoisz przed jakimś wyzwaniem, musisz zacząć chwalić Boga.
If you are facing a challenge, you need to start praising God. And if you are struggling with something that just looks impossible, praise God for what He's done in the past.
A jeśli zmagasz się z czymś, co wydaje się niemożliwe, chwal Boga za to, czego dokonał w przeszłości.
Praise Him for His faithfulness. You know, if the children of Israel would have been thinking about the ten plagues that hit the land of Egypt and how God miraculously brought them out, destroyed the mightiest nation on the face of the earth, and then He brought them through the Red Sea, and I mean parted it for them, and they went across on dry ground, but it killed their enemies.
Chwal Go za Jego wierność. Gdyby dzieci Izraela myślały o dziesięciu plagach, które nawiedziły Egipt i o tym, jak Bóg w cudowny sposób ich stamtąd wyprowadził, jak zniszczył najpotężniejszy naród na ziemi, a potem przeprowadził ich przez Morze Czerwone, morze się rozstąpiło i przeszli przez nie po suchej ziemi, ale zabiło ich wrogów.
If they would have been thinking about those things, then when they came to the place that there wasn't any water for them, they wouldn't have despaired.
Gdyby myśleli o tych rzeczach, to kiedy przyszli do miejsca, w którym nie było dla nich wody, nie rozpaczaliby.
They would have known, God, look at your faithfulness.
Wiedzieliby, Boże, spójrz na swoją wierność, spójrz na wszystko, co uczyniłeś w przeszłości.
Look at all you've done in the past. You wouldn't have brought us out to let us die in the wilderness.
Nie wyprowadziłbyś nas, abyśmy zginęli na pustyni.
And they would have had faith for the present if they would have remembered God's faithfulness in the past.
Mieliby wiarę w teraźniejszość, gdyby pamiętali o wierności Boga w przeszłości.
This is huge, what I'm saying.
To jest wielkie, co mówię.
I really believe in my heart right now that there are some people that you are in a crisis situation.
Naprawdę wierzę w moim sercu, że są tacy ludzie, którzy znajdują się teraz w sytuacji kryzysowej.
I'm not minimizing the difficulty of what you're experiencing, but what I am saying, you've forgotten God's faithfulness in the past.
Nie umniejszam trudności tego, co przeżywasz, ale chcę powiedzieć, że zapomniałeś o Bożej wierności w przeszłości. Nie powtarzałeś sobie swoich zwycięstw i z tego powodu patrzysz na niemożność tej sprawy, jesteś nią przytłoczony.
You haven't been rehearsing your victories, and because of it, you're just looking at the impossibility of this thing and you're being overwhelmed by it. If you would just go back and like put everything that you're facing in the now on hold and go back and just go to rehearsing your victories, it'd do one of two things.
Gdybyś się cofnął i odłożył na bok wszystko, z czym się teraz borykasz, i wrócił do przypominania sobie o swoich zwycięstwach, przyniosłoby to jedną z dwóch rzeczy.
One of the things is that if you just went back and rehearsed the fact that you're born again, that you're forgiven, that if worse came to worse and you died, you'd go to heaven.
Jedną z nich jest to, że gdybyś wrócił i przypomniał sobie, że narodziłeś się na nowo, że zostało ci przebaczone, że jeśli stanie się najgorsze i umrzesz, to pójdziesz do nieba, to pomogłoby ci poradzić sobie z tym, co tymczasowe, tylko w tym życiu.
Then that would help you to deal with this temporary thing that's just in this life.
A jeśli stanie się najgorsze i umrzesz, to pójdziesz do nieba.
And if worse came to worse and you die, you go to heaven. If worse comes to worse and you never get your bills paid here, you're gonna live in a mansion on streets that are paved with gold throughout all eternity.
Jeśli stanie się najgorsze i nigdy nie zapłacisz swoich rachunków na ziemi, będziesz mieszkać w rezydencji przy ulicy wybrukowanej złotem przez całą wieczność i wiesz co?
And you know what, what it does? It just shrinks your problems down to where it's not a big thing.
To po prostu zmniejsza twoje problemy do tego stopnia, że nie są one wielką sprawą.
And according to this verse in Colossians chapter two, verse seven, you abound in faith with thanksgiving.
I zgodnie z wersetem z listu do Kolosan dwa siedem obfitujesz w wierze z dziękczynieniem.
If you were to go back and start rehearsing the faithfulness of God and all of the good things that God has done to you in the past, it would make your faith abound.
Gdybyś cofnął i zaczął przypominać sobie wierność Boga i wszystkie dobre rzeczy, które Bóg zrobił dla ciebie w przeszłości, twoja wiara by obfitowała.
You would get to recognizing, God, you are so faithful.
Zacząłbyś rozpoznawać: Boże, jesteś tak wierny, jesteś tak dobry.
You are so good. There is no way you're gonna sit there and watch me fail.
Nie ma mowy, żebyś siedział i patrzył, jak odnoszę porażkę.
You are coming through.
Przychodzisz z pomocą, to się stanie.
It will be done.
To dałoby ci pewność i zwiększyłoby twoją wiarę w teraźniejszości.
And it would give you confidence and increase your faith for the present.
You know, just recently, some of you heard me talk about in July, we came on our program with an interrupt, and this second building that I'm building is this thirty-four million dollar project.
Niedawno niektórzy z Was słyszeli, jak w lipcu pokazaliśmy w naszym programie materiał, w którym mówię, że ten drugi budynek, który buduję, to projekt wart trzydziestu czterech milionów dolarów.
We got halfway through, had a two and a half million dollar bill due on July the tenth, and on July the first, I had nothing.
Byliśmy w połowie drogi, musieliśmy mieć dwa i pół miliona dolarów do dziesiątego lipca, a pierwszego lipca nie miałem nic.
So I came on television, I mentioned to people, and I said, hey, I want to continue on, but you know, it's no big deal.
Wystąpiłem więc w telewizji, wspomniałem ludziom i powiedziałem: hej, chcę kontynuować, ale wiecie co?
We're gonna make it one way or the other.
To nic wielkiego.
If you want to give, go ahead.
Zrobimy to w ten czy w inny sposób.
And when I made that interrupt for this program, when I made that promotion to put on, some of the staff was looking at what we've got to do, and they were talking about, man, this is huge.
Jeśli chcecie dać, to proszę bardzo. Kiedy zrobiłem ten materiał w tamtym programie, kiedy zrobiłem tę promocję, niektórzy z pracowników patrzyli na to, co musimy zrobić i mówili: to jest wielkie.
This is just a hill.
To góra, która jest większa niż to, na co możemy się wspiąć.
It's bigger than what we can climb. What I did was walk through that building, seeing it half completed, and I didn't have a thing when we started.
To, co ja zrobiłem, to przeszedłem się po tamtym budynku, zobaczyłem, że jest w połowie zrobiony, a nie miałem ani centa, kiedy zaczynaliśmy.
And I looked back and praised God for His faithfulness, and instead of me seeing what we didn't have, I saw what we did have, and I was just absolutely confident that we would make it.
I spojrzałem wstecz i chwaliłem Boga za Jego wierność i zamiast patrzeć na to, czego nie mamy, zobaczyłem to, co mamy i byłem całkowicie przekonany, że nam się uda.
And guess what?
I zgadnij co?
In ten days, I had two and a half million dollars extra above our normal expenses come in, and God supplied the need.
W ciągu dziesięciu dni otrzymałem dwa i pół miliona dolarów ponad nasze normalne wydatki i Bóg zaspokoił tę potrzebę i wiesz co?
And you know what? I am convinced that one of the things that makes that happen is that instead of seeing the way that so many people see about what I don't have, I saw what I did have.
Jestem przekonany, że jednym z powodów, dla których tak się stało, jest to, że zamiast patrzeć tak, jak patrzy wielu ludzi na to, czego nie mam, ja zobaczyłem to, co mam.
I saw the faithfulness of God in the past, and that gave me absolute confidence that God is gonna be faithful in the future.
Zobaczyłem wierność Boga w przeszłości i to dało mi absolutną pewność, że Bóg będzie wierny w przyszłości.
That's what Thanksgiving will do for you.
Oto, co dziękczynienie może dla ciebie zrobić.
It is a powerful, powerful weapon.
To potężna, potężna broń.
We're out of time today, but again, I want to advertise this book entitled Discover the Keys to Staying Full of God.
Skończył nam się dzisiaj już czas, ale chciałbym jeszcze raz zareklamować książkę pod tytułem Odkryj klucze do trwania w pełni Boga.
I tell you, this is a deal changer. It would really bless you.
Mówię ci, to coś, co zmienia postać rzeczy, to naprawdę cię pobłogosławi.
So I've also got it in Spanish. I've got C Ds, D V Ds, and a study guide.
Mam ją również w języku polskim. Mam płyty C D i D V D oraz podręcznik.
And I promise you, you need this teaching. I believe it would really, really, really help you.
Obiecuję ci, że potrzebujesz tego nauczania. Wierzę, że ono naprawdę, naprawdę ci pomoże.
So listen to our announcer. He's gonna give you all of the information about how to receive this product.
Posłuchaj naszego lektora, on powie ci, jak otrzymać ten produkt i proszę, zadzwoń lub napisz już dziś i dołącz do mnie jutro w kolejnym odcinku Prawdy Ewangelii.
And please call or write today and join me again tomorrow as we continue the gospel truth.
Nauczanie Odkryj klucze do trwania w pełni Boga jest dostępne jako książka drukowana i jako książka w formie audiobooka. Możesz je zdobyć dzwoniąc do nas od wtorku do czwartku w godzinach od dziesiątej do szesnastej lub poprzez stronę internetową a w m polska kropka com, zakładka sklep. Zachęcamy Cię do wejścia na naszą stronę internetową, gdzie znajdziesz darmowe nauczanie i artykuły Andrew Wommacka. Zapraszamy.
My medical problem started in two thousand one when my thyroid completely shut down.
Moje problemy medyczne zaczęły się w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy moja tarczyca całkowicie przestała działać.
I was diagnosed with Sjogren's syndrome, which is an autoimmune disorder, which means your body doesn't know what's good and what's bad, so it attacks the good stuff as well as the bad stuff.
Zdiagnozowano u mnie zespół Sjögrena, czyli chorobę autoimmunologiczną, co oznacza, że twoje ciało nie wie, co jest dobre, a co złe, więc atakuje zarówno to, co dobre, jak i to, co złe, a więc zasadniczo zabija cię.
So in essence, it is killing you. I had been prayed over, I had prayed over myself, and, and when I spoke, nothing happened.
Modlili się o mnie ludzie, modliłam się o siebie sama. Kiedy przemawiałam, nic się nie działo, więc w pewnym sensie zrezygnowałam ze swojego uzdrowienia.
So I had kind of given up on healing for myself. So I got to school, and over the course of the next six months, every single instructor, whether it was Barry with Revelation or Duane Sheriff with the Spirit versus Flesh, or Greg Moore on the gifts of the uh, gifts of the Spirit, Wendell on the Holy Spirit, there wasn't one person.
Poszłam do szkoły i w ciągu kolejnych sześciu miesięcy każdy wykładowca, czy to Barry i objawienia świętego Jana, czy Duane Sheriff i Duch kontra Ciało, czy Greg Moore i Dary Ducha, czy Wendell i Duch Święty, to nie była jedna osoba, ale połączenie ich wszystkich było tak, jakby wewnątrz mnie doszło do eksplozji i bardzo spokojnie zaczęłam mówić: zespole Sjögrena, wynoś się z mojego ciała.
It was the combination of, of all of them. It was like there was an explosion on the inside of me. And I just very calmly began to say, Sjogren's syndrome, you get out of my body. Lupus, you get out of my body.
Toczniu, wynoś się z mojego ciała.
Carpal tunnel, you be healed in Jesus' name.
Zespole cieśni nadgarstka, zostałeś uzdrowiony w imieniu Jezusa.
Back, you be healed in Jesus' name. And I, it was so calm. It was like surreal.
Plecy zostałyście uzdrowione w imieniu Jezusa.
And I just knew that it was done.
To było takie spokojne, że aż surrealistyczne i po prostu wiedziałam, że to się wykonało.
I haven't taken my medication ever since that day. And I am so thankful that I didn't get healed when somebody prayed for me.
Nie brałam leków od tamtego dnia i jestem bardzo wdzięczna za to, że nie zostałam uzdrowiona, kiedy modlił się o mnie ktoś inny.
I am so thankful that I got it through the Word. The school made the difference.
Jestem bardzo wdzięczna za to, że przyjęłam uzdrowienie przez słowo.
And I think anyone that comes with a determined attitude to get what Jesus provided for them, with open ears and an open heart to receive what He has for them, everybody can receive what I received.
Ta szkoła dokonała zmiany i myślę, że każdy, kto przychodzi z postawą determinacji, aby zdobyć to, co Jezus mu zapewnił, z otwartymi uszami i z otwartym sercem, aby przyjąć to, co On dla niego ma, każdy może przyjąć to, co ja przyjęłam. Harris Bible College. Odkryj swoje przeznaczenie, przygotuj się do życia w nim. Szkoła Harris jest dla Ciebie. Po więcej informacji zadzwoń czterdzieści dwa dwieście osiemdziesiąt siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt osiem lub wejdź na naszą stronę internetową c b c polska kropka com. Odkryj swoje przeznaczenie, przygotuj się do życia w nim. Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.